Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dawno mnie nie było, e, ale wracam już do Was e, i takie ogłoszenie, że filmiki raczej będą już dodawane tak raz na dwa tygodnie, mniej więcej, może coś częściej się uda, zobaczymy. E, no i witam Was jeszcze raz wszystkich. Jeżeli jesteś ze mną pierwszy raz, ja mam na imię Ola i jest mi niezmiernie miło, że jesteś na moim kanale. Natomiast jeżeli odwiedzasz mnie regularnie, no to tym bardziej przysłałam dużo, dużo, dużo miłości dla Ciebie. Eee, słuchajcie, ostatnio był temat związany z zaufaniem wszechświatowi, <clears throat> jak to działa, dlaczego to działa, dlaczego ten wszechświat ma taką moc i energię i jak to sobie funkcjonuje. No to dzisiaj opowiem Wam o kwestii odpuszczania. Odpuszczania na temat tego, jak e, pewne rzeczy się dzieją, jeżeli odpuszczamy, jeżeli dajemy swobodę sobie właśnie energiom, które są wokół nas i czujemy pewną ulgę. No i właśnie to działa w ten sposób, że po prostu eh, często jak w, eh, mm, robimy jakieś rzeczy, często jak nam na czymś zależy, to najbardziej, czy chodzi o pracę, czy o związki, czy ogólnie o jakieś swoje rzeczy, które, w których się realizujemy. I po prostu wiele rzeczy chcielibyśmy mieć na już, żeby to się zadziało od pstryknięcia palcem i żeby wszystko było, żebyśmy byli bogaci, żebyśmy mieli męża, żonę, od tak, dzieci, jeżeli oczywiście chcemy, tak? Kariera, samochód, dom. Każdy ma jakieś marzenia. Każdy w jakimś stopniu o czymś marzy. I bardzo często przez to intensywność taką, przez to, że po prostu yy, na siłę próbujemy dążyć też do ideałów, ideałów, tak, których gdzieś tam nie ma. Yy, zamiast zaakceptować też siebie i zaakceptować to, co mamy w tym momencie i co daje nam ten czas teraz, tu i teraz. Nie to, co było w przeszłości, nie to, co będzie w przyszłości, tylko to, co jest tu i teraz. I właśnie dla mnie odpuszczanie trochę łączy się właśnie z taką przyszłością, czyli z tym, że my bardzo, bardzo coś chcemy, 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 e, przez to jest blokada i przez to ta przyszłość nie wygląda tak, jakbyśmy chcieli. I trzeba odblokować po prostu pewne takie rzeczy, które gdzieś tam w środku w nas są. Jest to kwestia też pewnej pracy nad tym i tego, żeby tak naprawdę wziąć to wszystko, wiecie, mm, Pozwolić sobie na to, żeby troszeczkę yy, zluzować i odrzucić tą presję. Jak, o co chodzi z tym odpuszczaniem? Słuchajcie, to jest taki, mm, taka kwestia, że jak na przykład yy, coś bardzo chcecie osiągnąć, coś zrobić, macie cały czas na tym skupienie i jesteście zafiksowani. Fajne, bo też jakby taki fokus, taki wiecie, obsesja na danym punkcie też jest super, bo jakby to też nas gdzieś do czegoś przybliża i jakby daje nam ten końcowy rezultat. Natomiast przez to, że tworzymy sobie tą presję i właśnie i mamy to takie w sobie kwestię, że bardzo, bardzo, bardzo czegoś tak chcemy na siłę, na siłę, to po prostu się blokujemy. I blokuje się nasz organizm, blokuje się wszystkie procesy, wszystko co tam może być i działa w przeciwną stronę. Przez to, że mamy barierę, bo wtedy tworzy nam się bariera, bariera energetyczna, bariera wszelkiego rodzaju, pomysły nagle zaczynają zanikać albo się blokują. My mamy, jesteśmy frustrację, mamy, znów się złościmy, żeby, bo chcemy tak za wszelką cenę, żeby coś się wydarzyło, tak? Tak nam na tym zależy. I kwestia jest tego, żeby zacząć po prostu to odpuszczać. I nie jest to proste, bo to jest nauka. Tak jak ze wszystkim. Rozwój w ogóle jest trudny, rozwój osobisty, wszystko jest to tak naprawdę trudne. I ja nie zaliczam rozwojów y, osobistych y, stricte pod to, że ktoś czyta książkę, albo stricte pod to, że ktoś idzie na szkolenia. Są to elementy rozwoju osobistego, natomiast rozwój osobisty jest czymś bardziej szerszym i trudniejszym, ponieważ to jest wszystko to, co musimy i przerabiamy i powinniśmy przerabiać na bieżąco, a nie to, że przeczytamy książkę. Więc jakby, słuchajcie, dla mnie te rzeczy już się troszkę pozmieniały i będę o tym głośno mówiła i jeżeli... I, i, i po prostu to jest takie moje zdanie. Ym, więc też pamiętajcie, że to, że jeździcie na szkolenia, na konferencje, gdzieś się edukujecie, jest warte i cenne. Róbcie sobie notatki jak najbardziej, wyciągajcie z tych rzeczy, co są dla Was najbardziej jakościowe. Natomiast słuchajcie, jeżeli nigdy nie wprowadzicie nic z tego, co się jakby nauczyliście, czy książka, czy z innych rzeczy, to nigdy i tak nic się nie zmieni. Bo zawsze będzie to samo. Możecie wydawać miliony pieniędzy, jechać, motywować się, będziecie mieć na dzień, dwa motywację, bo tak będzie. Świetnie, poznać nowych ludzi, super, to jest akurat cenne, wspaniałe, cudowne. Natomiast co dalej? Dalej wracacie do punktu zero, w którym byliście nawet te dwa tydzień, dwa dni czy ten tydzień wcześniej. I o to w tym wszystkim chodzi, tylko trzeba to zrozumieć i dać sobie możliwość na to, żeby się w jakiś sposób inny też rozwijać. I odpuścić. Odpuścić w ten sposób, że rzeczywiście zaufać wszechświatowi. I właśnie to jest fajnie powiązane z wcześniejszym filmikiem, dlatego że jak odpuszczamy, to dzieje się niesamowita magia, bo Mamy swobodę w sobie. Po prostu energia ma gdzie płynąć i wydobywać się. To jest trochę tak jak z negatywnym nastawieniem. Macie pozytywne, przyciągacie więcej pozytywu. Macie negatywne, przyciągacie pozy- negatywne. Wiecie, nie oszukacie podświadomości. Tam jest tak, że te myśli wszystkie, które ona gdzieś tam ma i nam wychodzi na zewnątrz, tak i w głowie nam się kodują, to chodzi w tym wszystkim o to, że jeżeli będziemy przyciągać i cały czas naprawdę myśleć o negatywnych rzeczach, to tak będzie. I nawet jeżeli będziecie sobie mówić, że nie, ja pozytywnie myślę, jestem pozytywny, a pozytywny, a tak naprawdę w środku i w podświadomości inaczej sądzicie. I tak się będzie działo. I to jest takie oszukiwanie samego siebie. A odpuszczanie jest o tyle trudne, że jeżeli jesteśmy, dam Wam tego przykład, że tak, ja często jestem świadoma pewnych rzeczy i wiem, że muszę coś odpuścić. Próbuję to zrobić, ale to nie jest od tak właśnie od przeklęcia palcem, bo na to też przychodzi moment. Natomiast to jest kwestia tego, że po prostu tak jakby zaufać trzeba właśnie i sobie, i wszechświatowi i dać jakby tą swobodę na to, że powiedzieć, no dobra, to w tym momencie od, chcę odpuścić, odpuszczam i niech dzieje się magia. I zostawić to. Dalej mogą się te myśli kłębić i to wszystko wracać i, i po prostu mieć możecie takie gdzieś tam krytyczne do siebie nastawienie, negatywne. Normalne, normalne. Natomiast w pewnym momencie naprawdę się to stanie i naprawdę odpuścicie. I potem będzie działa się magia i będziecie się z tego śmiać, bo powiecie sobie, wow, że to się serio wydarzyło. A wiecie, nie ma nic lepszego na, za, za, na wiarę w rzeczy te, które się dzieją tylko wtedy, kiedy to nam się przydarzy. Czyli jeżeli coś doświadczymy, jeżeli właśnie doświadczymy to, tego, że jak odpuściliśmy, to rzeczywiście coś się zadziało niesamowitego, że osiągnąłem wszystko i osiągnęłam, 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 osiągnąłem wszystko to, co chciałem bądź chciałam. I właśnie to jest cudowne, że wtedy dopiero jak się zaczyna to wszystko trafiać i dziać, te pozytywne, dobre rzeczy, o których mówiliście, to wtedy zaczynacie wierzyć, że naprawdę jest coś takiego, że naprawdę to chyba też zależy ode mnie, od tej energii, od tego, jak ja mam te nastawienie, od tego, że odpuszczę. I tylko przeżyć trzeba to też samemu, nie? Ale żeby to przeżyć, to trzeba po prostu też pracować i zmieniać ten nastawienie i te różne schematy, które gdzieś tam mamy w głowach i jakie byliśmy i jesteśmy zaprogramowani. Także na ten moment to mamy wszystko i do następnego. I zapraszam oczywiście na swojego Instagrama, na TikToka. No i niebawem jeszcze w jednym miejscu mnie znajdziecie, także widzimy się.